Witam, w tym odcinku będą zasady przeprawy promem lub pociągiem. Zapraszam. Jeżeli chodzi o zasady przeprawy promem w trakcie odpoczynku regularnego lub odpoczynku tygodniowego lub tygodniowego skróconego. Takie przepisy trochę nowe, które powstały w tym roku. Natomiast zaczynając od początku, skupimy się na przepisie. Mianowicie, w drodze odstępstwa artykułu 8, w przypadku gdy kierowca towarzyszy pojazdowi transportowanemu promem lub pociągiem i wykorzystuje regularny dzienny okres odpoczynku, regularny dzienny okres odpoczynku lub, czyli 11 godzin lub 3,9. Zaraz pokażę pojęcie, dlaczego 3,9. Lub skrócony tygodniowy okres odpoczynku. Mówi się tu o krótszym niż 45 godzin. Okres ten może przerwać nie więcej niż dwukrotnie innymi czynnościami trwającymi łącznie nie dłużej niż 1 godzinę. To jest ważne. Podczas i też nie więcej niż dwukrotnie. Do tego jeszcze wrócę. Podczas tego regularnego dziennego okresu odpoczynku lub skróconego tygodniowego, czyli krótszy jak 45 godzin, okresu odpoczynku, kierowca musi mieć do dyspozycji oczywiście kabinę sypialną, koję lub kuszetkę. Natomiast następny, czego nie było, a doszło w odniesieniu do regularnego tygodniowego odpoczynku, czyli 45 godzin. Odstępstwo to dotyczy wyłącznie podróży promem lub pociągiem, jeżeli podróż jest zaplanowana na przynajmniej 8 godzin, no oraz kierowca ma do dyspozycji kabinę sypialną na promie lub w pociągu, no to to normalne. Czyli mamy takie dwie rozbieżności przepisu. Regularny dzienny, skrócony tygodniowy. Nieważne, ile tam płyniemy tym promem, godzinę, 2, 3, 5, 10. Natomiast jeżeli chodzi o regularny i przerwanie go i przeprawienie się promem lub pociągiem, to podróż jest zaplanowana na co najmniej 8 godzin. To jest istotne. I teraz, jak się wrócimy do pojęcia podstawowego, regularny dzienny okres odpoczynku oznacza nieprzerwany czas trwający 11 godzin. Alternatywnie regularny dzienny okres odpoczynku można wykorzystać w dwóch częściach, z których pierwsza musi nieprzerwanie trwać co najmniej 3, a druga 9. Z tego wynika pojęcia, że możemy przerwać wjazdem, zjazdem na prom w trójce lub w dziewiątce, bo jest to odpoczynek jak najbardziej regularny.
Nie mylimy ze skróconym dziennym, gdzie ma 9 i koniec, nie ma nigdzie trójki. Mniej niż 11 oczywiście. I nawet mamy wytyczną co do kontroli. Niniejsze odstępstwo zezwala kierowcy na przerwanie regularnego dziennego okresu odpoczynku 11-godzinnego lub 3 plus 9. Maksymalnie dwa razy, kiedy towarzyszy pojazdowi na pokładzie pociągu lub promu. Całkowity czas trwania takiej przerwy nie może przekraczać 1 godziny. W czasie trwania każdej części tego podzielonego odpoczynku kierowca musi mieć dostęp do koi lub kuszetki. I widzicie, jeżeli chodzi o regularny, to mamy jasność, że może być taki i taki. Zaraz do tego jeszcze raz wrócę w innym slajdzie. A teraz przeprawiamy się. Jeżeli chodzi o przeprawę promową, wpisujemy sobie właśnie odpoczynek. Czyli mamy tutaj takie coś jak to, że warunkiem jest, żeby kabina była sypialna. Lub koja, lub kuszetka. No i powiem taką rzecz. Jak pływałem z Francji, z Dover to do Anglii, prom 2 godziny nie daje koi. Więc nie możemy tego robić w trakcie naszego odpoczynku. Musi być to w trakcie aktywności naszej. To może pokażę tutaj, czyli aktywności tej 11, 13-godzinnej lub 15-godzinnej, bo to już wtedy niezależnie od tego, jaki odpoczynek, bo przeprawiamy się promem, bo prom nie daje koi lub pociąg wagonu sypialnego. No i musimy to robić w trakcie odpoczynku, czy to w podwójnej obsadzie, jak najbardziej również w trakcie tej aktywności 21-godzinnej w podwójnej obsadzie się przeprawiamy, gdy prom nie daje koi. I wtedy ustawiamy zgodnie z tym przepisem, co tu mamy, okres pozostawania do dyspozycji obejmują w szczególności czas, w którym kierowca towarzyszy pojazdowi transportowanemu promem lub pociągiem. Czyli po wjechaniu na prom, w trakcie oczywiście tej aktywności, nie w odpoczynku, przestawiamy sobie piktogram selektorem w tachografie na kopertę. No i sobie przepłyniemy i jak zjeżdżamy z pociągu czy z promu, sam przejdzie w tryb jazda. Natomiast kwestia tej przeprawy w trakcie odpoczynku to jest taka kwestia, gdzie no, ten przepis, jak przed chwilą przeczytałem, pozwala nam na to, żeby się przeprawić.
I dwa razy możemy przerwać. No jest to fajna opcja, która pozwala przebyć drogę, a dopiero odpoczynek minął, plus wjazd i zjazd. I tu mam ładnie napisane, odpoczynek regularny 11 godzin. 11 godzin odpoczynku plus wjazd, zjazd z promu, pociągu. Czyli wychodzi ogólnie 12. Taki przykład ja miałem często z Belgii. Temat to z Belgii płynie się około 4 godzin. Prom daje koje, tak jak kiedyś dawał, nie wiem jak teraz. I przykład, 4 godziny czekamy, 4 godziny płyniemy. Mamy 8 godzin. Zostaje się do 11 3 godziny. Czyli zjeżdżamy z promu, musimy jeszcze 3 godziny odstać, żeby było samej pauzy 11 godzin. Wjazd, zjazd, oczywiście pilnujemy, żeby nie przekroczyć godziny. <clears throat> Odpoczynek regularny, jak widzicie tutaj, skrót podzielony. 3 i 9, co było w przepisach. Możemy zrobić w trójce. Przykładowo pół godziny zejdzie nam wjazd, zjazd, to w dziewiątce jeszcze raz możemy przerwać, bo to jest drugie przerwanie. Lub 3 nie było, gdzieś tam trójka nam wyszła, czekaliśmy na załadunek, czy tam był korek, był wypadek jakiś na autostradzie, aż 3 godziny było postój, bez ruchu, żadnego pojazdu, więc akurat taka sytuacja życiowa się może zdarzyć, że 3 godziny gdzieś tam się trafi w naszej aktywności pauzy, nie mniej oczywiście. I tutaj mamy dziewiąteczkę, którą można robić takie 3,9 codziennie ogólnie. I w tej dziewiątce możemy również dwa razy przerwać lub raz przerwać. Te przykłady przerwań, no nie więcej jak dwukrotnie. Może być tak, że zaczniemy pauzą na lądzie, przerwiemy raz, tam ze 30-40 minut nam zejdzie. No i zakończymy resztę pauzy już na promie i zjedziemy i jedziemy, prawda? Oczywiście, gdy robimy to w trakcie odpoczynku, musimy wejść w menu po wjechaniu na prom czy pociąg i ustawić tachograf w tryb przeprawy promowej. Mam w innym odcinku ustawianie tachografu na moim kanale jest, możecie sobie znaleźć w tryb przeprawy promowej, jeżeli chodzi o tachograf cyfrowy. Mamy tutaj godzinę wjazdu, zjazdu. Oczywiście nie może być to przekroczone. Tutaj nie ma żadnego odstępstwa, żadnego tam przepisu, który by nas uratował. No różnie tutaj bywa, jeżeli chodzi o na przykład ilość przerwań. No nie więcej jak dwie. No tu mam takie dwa przykłady, zrobiłem suma przerwań nie więcej niż dwukrotnie. No wjazd 23 minuty, zjazd 27. No wiadomo, że do parkingu trzeba dojechać, który ileś tam kilometrów jest, to nie jest blisko, więc schodzi. Mamy sumę 50, jest fajnie. Natomiast tutaj mamy też sumę przerwań 47 minut, też nie ma przekroczonej godziny, ale mamy Trzy przerwania. I to już jest niezgodne z przepisami. To jest taki przykład, bym powiedział, wrócę tutaj do takiego jednego slajdziku, gdzie miałem coś takiego, jak widzicie, no punkt, gdzie podejrzewałem, że mi dwóch murzynów weszło na samochodzik, gdzieś tam się schowało, no i ja nie będę ich szukał, bo boję się, że mi nóż sprzedadzą w plecy albo coś innego, więc boję się o swoje życie. Podjeżdżam do punktu kontrolnego, to trwa, czekamy, no i jak zatrzymam ten pojazd, różnie może być, nie musi być to, może być coś innego, typu jakiś tam zator, jakiś tam problem na promie, każą poczekać. No i ujechaliśmy te 3, 4, 5 minut, kazali poczekać i jak zgasimy silnik w tachografach po 11 roku, sam przeskoczy nam na piktogram łóżka. I trzeba pilnować, jak zgasimy ten silnik, to przejść ręcznie selektorem na coś innego niż łóżko. Czyli na przykład młotki czy aktywność, czyli dyspozycja. Będzie wtedy 5 minut jazdy, 8 minut dyspozycji i 18 minut jazdy. Będzie to jedno długie przerwanie. Oczywiście 8 minut dołożymy. Nie przekroczymy jeszcze godziny, bo wtedy będzie, prawda, więcej, 55 jakieś, tak? No i będzie jedno długie przerwanie, przeprawa promem i zjazd 24 minuty. Bo te pojazdy, mówię, po 11 roku tak są zrobione, żeby kierowca już niby na jego korzyść. Ja uważam, że to jest troszkę kłopotliwe. Te pierwsze tachografy 11 roku po zgaszeniu silnika przechodziły na młotki i trzeba było ręcznie przestawić na łóżko, gdy idziemy na pauzę. No i to było dobre, bo mamy czas na pauzie. Natomiast gdy się przeprawiamy, trzeba o tym pamiętać, żeby silnik, no jak pracuje i nie koła się nie kręcą, nie zgasimy silnika, to przeskoczy każdy jeden tachograf na młoteczki. No to będzie jazda, młoteczki 8 minut i jazda. Ale 8 minut silnika nie gasić, no to też w niektórych krajach jest zabronione na postoju, bez potrzeby truć środowisko, więc po zgaszeniu patrzymy na piktogram, jest łóżko, przestawiamy go automatycznie szybko na dyspozycję najlepiej. Jesteśmy w dyspozycji i mamy jedno długie przerwanie, w którym płyniemy, zjazd, drugie przerwanie. Suma przerwań nie większa niż dwukrotnie, jest to przepis wtedy ładnie spełniony. Tak wygląda przeprawa promowa w pojedynczej obsadzie. Natomiast jeżeli chodzi o podwójną obsadę, proszę Państwa, w podwójnej obsadzie mamy tu taką starą wytyczną, gdzie kierowcy w podwójnej obsadzie należałoby, żeby zwiększyli te 9 godzin odpoczynku swojego na 11 godzin, bo w przepisie mamy o odpoczynku regularnym mowę. Natomiast przepraktykowałem przypadki, gdzie Z innymi kierowcami, gdzie podchodzą do interpretacji w ten sposób, jak tu mamy napisane, czyli dzienny odpoczynek w załodze kilkuosobowej trwa co najmniej 9 godzin. Słowo klucz. Dzienny okres odpoczynku trwa co najmniej 9 godzin. Dzienny okres odpoczynku. I tyle się tylko pisze. I teraz jak wrócimy się do pojęcia, to mamy dzienny okres odpoczynku, w którym mamy odnośniki co do regularnego czy skróconego. I interpretacja, już nieraz się spotkałem właśnie, że uznają tą definicję, nagłówek definicji, bo ona ma w sobie te dwa. Oznacza dzienny okres odpoczynku, w którym kierowca może swobodnie dysponować swoim czasem, no i obejmuje to i to. Dlatego ten dopisek, co jest do podwójnej obsady tutaj, dzienny okres odpoczynku co najmniej 9 godzin. Czyli jak się przeprawiamy w podwójnej obsadzie w trakcie odpoczynku, oczywiście plus godzina wjazd, zjazd jest honorowany, natomiast literalnie należałoby zwiększyć do 11 godzin. Ale mówię, rok temu kolega pływał, bo go nadzorowałem, robiliśmy dziewiątkę jak odpoczynek w podwójnej obsadzie, zgodnie z definicją dzienny okres odpoczynku, 9-godzinny i nie było za to mandatu. Uznali jako prawnie dopuszczone, bo nie ma tu wyszczególnione, a ten zapis obejmuje jeden i drugi odpoczynek jak najbardziej. No, tutaj można by jakiś wywiad przeprowadzić, bo to jest wytyczna Parlamentu Europejskiego Rady taka kilkunastoletnia, gdzie tutaj taki dopisek zrobili, że w podwójnej obsadzie należy zrobić przedłużenie z dziewiątki na jedenastkę. Taki tu mam niuans troszeczkę. Dajcie w komentarzach, co myślicie, jakie macie swoje przemyślenia w praktyce przeżycia, czy zrobiliście tak, czy tak, a tak stanowią przepisy, jak tu pokazałem. Czyli podwójna obsada, wjazd, zjazd, pociąg, prom. Dziękuję. To wszystko w temacie, jeżeli chodzi o pojedynczą i podwójną obsadę wjechania i zjechania.